Tak przez chwilę można się zapomnieć, jakby się nie było w ogóle w Indiach.
வாடி நீ வாடி என் குல்பி குல்பி வாய கோணையதான் வச்சுக்கின்னு எடுக்கலாம் செல்ஃபி. வாடி நீ வாடி என் குல்பி குல்பி வாய கோணையத்தான் வச்சுக்கின்னு எடுக்கலாம் selfie.
Cześć, dziś zabiorę Was do byłej francuskiej kolonii w Indiach, która nazywana jest francuską Rivierą Wschodu. Francuzi skolonizowali Pondicherry w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku, po wcześniejszym spaleniu miasta przez Brytyjczyków. To fascynujące miejsce zachowało wiele śladów po swoich byłych gospodarzach, takich jak typowo kolonialna zabudowa, francuskie nazwy ulic i język francuski jako urzędowy. Również na głowach miejscowych policjantów zobaczymy francuskie czapki w stylu kepi. Zanim przejdziesz do oglądania tego filmu, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Możesz również wspomóc rozwój tego kanału, dzięki czemu będę w stanie pokazać Ci więcej ciekawych miejsc i praktycznych porad podróżniczych. Szczegóły, jak to zrobić, znajdziesz w opisie tego filmu. Myśląc o Indiach, zapewne masz przed oczami piękne obrazki starożytnych zabytków, dzikiej przyrody oraz uśmiechniętych ludzi. Do tego zapachy aromatycznych przypraw i otoczka mistycznej kultury. Tak przedstawiają ten kraj katalogi biur podróży, programy telewizyjne i celebryci. Jednak na miejscu rzeczywistość okazuje się całkowicie inna. Wszechotaczający brud i trudny do wytrzymania fetor. Fatalne warunki sanitarne. Niewyobrażalne tłumy, z którymi musisz się na co dzień mierzyć na ulicach. Żebracy i masa absurdów, o których nawet ci się nie śniło. Zapraszam na serię filmów, w których pokażę wam, jak wygląda prawdziwe życie w Indiach bez cenzury. Pondicherry jest jednym z siedmiu terytoriów związkowych Indii. W odróżnieniu od Stanów, Pondicherry nie posiada swojego własnego rządu, a podlega pod rząd federalny w Delhi. Wjeżdżając do miasta, wydaje się, jakbyśmy wjechali do innego kraju. Jest jakby czyściej, nie śmierdzi, na ulicach nie ma też świętych krów. Jedzenie jest zdecydowanie lepsze niż w Tamil Nadu, na każdym kroku spotkamy też sklepy z alkoholem. Może tak zostać by tutaj na dłużej? I sam się nie spodziewałem, że takie miejsce w ogóle w Indiach istnieje. Stąd się wyjaśniło, skąd tylu Francuzów jest właśnie w okolicy. Ciągle jeżeli spotykało się białych, no to byli to raczej Francuzi. Czyli oni po prostu sobie chyba lubią wracać tutaj do swoich dawnych kolonii. Tutaj wysiadając na dworcu za dwa kilometry Tuktukowiec żądał od razu sześćset rupii, gdzie powinno to kosztować pięćdziesiąt. Nawet nie chciał się targować. W dwa tysiące szóstym roku rząd Indii zmienił nazwę miasta z Pondicherry na Puducherry, ale turyści miejscowi często nazywają je po prostu Pondi. Miasto wróciło do Indii dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku i stało się strefą bezcłową, w której nie ma podatków, przez to ceny stosunkowo dobrych hoteli są dużo niższe niż w sąsiednim stanie Tamil Nadu. Pondicherry to niezwykle spokojne i bezpieczne miejsce, w którym mało się dzieje, a przestępczość jest zjawiskiem praktycznie nieznanym. Ten spokój, a nawet nuda jest błogosławieństwem dla wszystkich, którzy podróżują przez Indie. Tutaj naprawdę można odetchnąć. Nie ma prawie za to wcale nocnych klubów, dyskotek ani tłumów nawiedzonych neohipisów, którzy rozglądają się za narkotykami i tanią duchowością. W knajpach serwuje się mieszankę kuchni indyjskiej i francuskiej, jednak bez wołowiny. Gdyby nie żebracy, święci mężowie w turbanach, walające się śmieci i przenikliwa hinduska muzyka, można by było pomyśleć, że to faktycznie jakieś śródziemnomorskie miasteczko. Po godzinie bezskutecznego szukania papieru toaletowego daliśmy sobie spokój. Jest po prostu towar nie do kupienia. Pierwsza restauracja i to już widać przede wszystkim, że jest inny standard. Wyższy, klimatyzowany lokal i tali. No taki posiłek kosztuje sto pięćdziesiąt rupii. No naprawdę idzie się tym najeść. Kelnerzy jeszcze dokładają. Tak więc można sobie wziąć dokładkę ryżu czy dowolnej z tych miseczek i nie wychodzi się głodnym. To jest stan Puducherry, to też strefa bezcłowa. Tak więc jest prosty, łatwy dostęp do alkoholu. Można go kupić w normalnym sklepie. Nie jest on poukrywany. Stąd też Hindusi pewnie lubią tu przyjeżdżać na wakacje. Zdaje się ulica Szmateksów. Więc wybierają sobie różne gacie i koszulki wprost na ulicę. No i ogólnie jest jakoś tak luźniej. Tych śmieci nie ma dużo. Jest, widzę, też wyższy standard higieniczny. Jest dużo sklepów z owocami. Te melony leżą sobie zafoliowane, a nie zbierają kurz i cały syf z ulicy, jak tutaj w innych miastach. Coś ich tam Francuzi nauczyli i jakieś standardy są trzymane. Ulica Bazarowa. Można kupić wszelki badziew. Ciuchy tutaj w odróżnieniu od innych indyjskich miast są trochę, powiedzmy, bardziej europejskie. Więc nawet można coś dla siebie kupić, bo generalnie ta męska moda indyjska to do mnie nie przemawia.
Więc tutaj głównie widzę jakieś szmaty. Sukienka damska za sto rupii, koszule męskie też po sto, czyli bardzo tanio. I to, co lubię najbardziej, autentyczne miejsca, fish market. Oczywiście smrodu nie da się opisać w jednym zdaniu, jaki tu panuje, ale są ryby naprawdę bardzo ciekawe. Jest rekin, różne ryby rafowe, krewetki, tam widzę leżą tuńczyki, są i kraby. Naprawdę ciekawe miejsce. No i latają po tym muchy. I co ciekawe, jak widać, są te wszystkie ryby, tylko że oni tego za bardzo nie jedzą. Bo jak pójdziemy do knajpy, to czegoś takiego w knajpie nie ma. Po prostu y, ryby w indyjskiej knajpie nie zamówimy. W jakichś tam knajpach dla białych one są. Są bardzo drogie w porównaniu jak na tutejsze warunki. A, a po prostu y, tego nie zamówimy normalnie w zwykłej knajpie, więc nie wiem w sumie, po co oni to łowią i, i gdzie to sprzedają. Ale generalnie z takich miejsc właśnie kupują restauracje i z takiego syfu y, to wszystko później jest podawane. Tylko że może na ładniejszym talerzu. No i podobnie też sprzedawane jest mięso. Nawet jeszcze gorzej. Dlatego zostałem wegetarianinem. Właśnie po oglądaniu tego typu rzeczy. Jeżeli się siedzi w Azji kilka miesięcy, to naprawdę odchodzi ochota na jedzenie takich rzeczy, jeżeli się widzi, jak to jest przygotowywane. No ale tutaj owoce morza, rybki, wszystko można sobie zjeść, świetnie. Pozostałością po Francuzach jest ratusz miejski, który następnie został przerobiony na hotel. Elegancją i wielkością wyróżnia się różowo-kremowa katedra Notre Dame, której wewnętrzne ściany wyłożono mieszanką tynku zmielonych na pył muszli i milionów skorupek od jaj. Park miejski. I tu już śmieć ściele się gęsto. Śpią sobie na trawie, na ławkach. Jest to niby zamykane na noc, pewnie żeby tutaj nie powstały jakieś obozy żebracze. Ale pewno też na niewiele to się zdaje. No i to już tak typowo hindusko, nie? Nie ma to jak wypoczynek w śmieciach. Oni to chyba muszą kochać po prostu, bo yy, lubią leżeć w śmieciach.
Takie to pikniki rodzinne, niedzielne. Wszystko, co yy, zostanie oczywiście, to ląduje na trawie obok. I nikt się tam nie przejmuje, żeby to zabrać. I tu o dziwo są kosze, bo generalnie w Indiach nie ma nigdzie koszy na śmieci. Tutaj są, więc wystarczyłoby do nich wrzucać. Ale nikt tego nie robi, bo po prostu nie są tego nauczeni. I tutaj kościół, katedra kolonialna, francuska piękna i oczywiście żebracy leżący pod. Muzeum Pondicherry Narodowe. I tu już jest taki standard, który mamy w Indiach, yy, często obecny, czyli że obcokrajowiec płaci wielokrotnie więcej. Tutaj aż pięć razy więcej niż miejscowy. Mieli muszą zapłacić pięćdziesiąt rupii, podczas gdy Hindusi tylko dziesięć. Muzeum pewnie jest i tak tandetne. Oczywiście jest zakaz foto, wideo, ale wejdziemy zobaczyć, bo za tą cenę to i tak się opłaca. Jest tam sporo antyków z kolonialnych czasów, dużo figur bogów hinduskich, wszystko oczywiście w nieładzie i brudzie, czyli ich standard. Generalnie bilet trzy złote można sobie zobaczyć. Z tyłu za mną jest pałac francuskiego gubernatora. Niestety nie da się tam nawet podejść od frontu, policja pilnuje i ponoć jest on tylko otwierany w święto niepodległości Indii, wtedy można sobie go zwiedzić. Reklama Seven Upa, super duper, najnowszy smak. No i oczywiście żebracy, żebracy. O proszę, Francja z Ukrainą, nawet tutaj to dotarło. Jest konsulat francuski i tu wspierają sobie też Ukrainę. Niedaleko nadbrzeża znajduje się kolejna ciekawostka pozostawiona przez francuskich kolonizatorów. Linia kolejowa, która jako jedyna w Indiach ma inny rozstaw szyn od reszty torów w kraju. W całych Indiach obowiązuje rozstaw angielski, w Pondicherry francuski, który jest węższy. Z miasta więc odchodzi tylko jeden pociąg do oddalonego o czterdzieści kilometrów Villapuram, gdzie trzeba przesiąść się na inny pociąg o angielskim rozstawie szyn. Normalnie nie wierzę, na plaży są kosze na śmieci i nawet śmieci są całkiem nieźle ogarnięte. Nie jest to źle jak na standardy ich indyjskie. Soki przy plaży, szejki, bardzo tanio. Jest to przy samym morzu. Pomnik żołnierzy francuskich. Nawet jeszcze wisi hełm. Chyba oryginał.
Publiczna toaleta przy plaży. No a sama plaża taka raczej drętwa. Nadmorska promenada. O dziwo, ulica wyłączona jest z ruchu. Chyba jedyna, jaką widziałem w Indiach do tej pory. Nie ma tu uciążliwych tuktuków. No i generalnie tak przez chwilę można się zapomnieć, jakby się nie było w ogóle w Indiach. Mało ludzi, e, brak śmieci, brak tych tuktuków i tego ruchu. E, ale za chwilę nam jakiś żebrak przypomni, wyciągając rękę po pieniądze, że jednak jesteśmy w Indiach. A to jest właśnie cały ten ich plażing. Po prostu stoją nad morzem i cykają foty. Zresztą ta woda się wydaje taka czarna. Dopiero tam dalej widać, że jest niebieska. A tu chyba ten cały syf jest po prostu zmącony przy brzegu. Fala dzisiaj jest spora, więc to się wszystko kotłuje. W porównaniu do innych indyjskich miast, no to, że tak powiem, jest tutaj chwila oddechu, ale żeby tu przyjeżdżać na jakieś wymarzone wakacje, bądź siedzieć tu tydzień, to raczej się to miejsce nie nadaje do tego. A tutaj przy samym morzu jest jakiś kiermasz produ- produktu lokalnego, zdaje się. I produkty spożywcze, i szmaty, i rękodzieło, jakieś przyprawy. Więc coś na wzorem chyba z Europy jest to zaczerpnięte. I można sobie tu kupić nawet ptactwo. Różne kurki. No i kolejny pasaż z rękodziełem i pamiątkami. I są tu całkiem niezłe w zasadzie produkty w porównaniu z tym badziewiem, które było w innych miastach. Skórzane torby, czy jakieś tam o makramy. No jednak za szybko pochwaliłem. Śmieci muszą oczywiście być. Jak gdyby to ogarnąć, to to naprawdę yy, mógłby być kurort, który przyciągałby turystów z całego świata. Gdyby tu zaprowadzić właśnie jakieś standardy europejskie. Jest morze, jest plaża, są palmy. Odnowić to trochę, poszanować. I wtedy myślę, że biały turysta by tu chciał przyjeżdżać. I widzę, że ktoś zauważył ten problem. Ptaki w maskach gazowych. Tutaj pelikan karmiący dzieci śmieciami. Tam dalej coś o zbieraniu śmieci.
Więc coś może z tymi próbują robić, przede wszystkim edukacja, bo jeżeli nawet się zakaże, a, a po prostu oni nie będą nauczeni tego, żeby nie rzucać wszystkiego pod siebie jak leci, to to nic nie zmieni. Powinni zacząć od szkół. W Polsce w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych też każdy wyrzucał pod siebie wszystko przez okno. I, i mieliśmy w sumie podobny obraz. Zakupiłem sobie loda. Tutaj kosztuje trzydzieści rupii nad samym morzem, a w głębi miasta za tego samego płaci się dyszka. Archikatedra. Cmentarz przy archikatedrze. Tutaj leżą biskupi i księża, którzy pełnili posługę w Pondicherry. Wynajęliśmy skuter. Koszt to trzysta pięćdziesiąt rupii za dzień, czyli jakieś dwadzieścia złotych. Przy wynajmie skutera nikt nie pytał nawet o prawo jazdy. W Indiach turyści powinni posiadać międzynarodowe prawo jazdy, ale akurat ja nigdy nie widziałem, aby miejscowa policja była zainteresowana zatrzymaniem europejskich turystów. Jak jeździ się w Indiach? No cóż, powiem, że jest źle. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. Akurat to miejsce w porównaniu do reszty Indii jest bardzo spokojne i niezatłoczone. Więc jeżeli wahasz się nad wynajęciem skutera w Indiach, to Puducherry będzie chyba najlepszym wyborem. Jedyna zasada ruchu drogowego to ta, że większy ma pierwszeństwo. Teoretycznie powinno się trzymać lewej strony, ale nie jest to wymagane. Można jechać pod prąd yy, i w ogóle jakieś tam pierwszeństwa to można o tym zapomnieć. Yy, piesi chodzą jak święte krowy. W ogóle nie rozglądają się, czy coś jedzie. Yy, trzeba po prostu pilnować, żeby ich nie rozjechać. No i oprócz tego krowy też chodzą. Yy, przy wynajmie skutera jest też taki wał w całej Azji, nie tylko w Indiach, że dają ci z prawie pustym bakiem. Jest zawsze tylko tyle, aby dojechać do najbliższej stacji, już takie opary. No i wiadomo, że jak oddajesz, to ciężko będzie wyjeździć do samego końca, więc oni sobie później tą nadwyżkę spuszczają i dają kolejnej osobie znów opary. Piękna promenada, molo spacerowe. Znaczy się było sobie molo, tylko się trochę zawaliło. I chyba nikt nie raczy tego poprawić. No bo i po co? Ale jak widać, ludzie chodzą, łowią tam ryby, czyli chyba to nie przeszkadza zbytnio.
Tutaj widać, policja lokalna czepiła się jakichś białych turystów oraz Hindusów. Wystarczy jednak odjechać kilka kilometrów od kolonialnego centrum, a naszym oczom ukazują się sterty śmieci. To już jest typowo indyjski klimat. I tutaj w tej pięknej, złocistej plaży pomiędzy tymi śmieciami oczywiście spacerują indyjscy turyści. Nic dodać, nic ująć. Obraz mówi sam za siebie. Będąc w tym mieście, koniecznie trzeba odwiedzić ashram Sri Aurobindo, czyli niedużą świątynię zbudowaną w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, która nie należy do żadnej szeroko znanej religii. To miejsce zostało założone przez Sri Aurobindo, indyjskiego filozofa i mistyka, oraz przez Mirę Alfasę, czyli francuską myślicielkę znaną szerzej jako Matka. Miejsce to uznawane jest za pierwszy ośrodek popularnej obecnie parafilozofii New Age. Sama świątynia to nieduży budynek z patio, na którym znajdują się groby Aurobinda i matki. Znajduje się tutaj też niewielkie muzeum i sklep, w którym można kupić ich niezliczone prace. Świątynia pokryta jest ogromną ilością kwiatów, których pod żadnym pozorem nie wolno dotykać, gdyż znajdują się dokładnie w takich miejscach i pozycjach, w jakich pozostawiła je matka, zanim deportowała się ze swojego ciała. Tak, deportowała, nie umarła, bo tak głosi tablica umieszczona przed wejściem do muzeum. Miejsce to zawsze wypełnia tłum pielgrzymów medytujących przy grobach. Pełno tutaj także bosych, obwieszonych koralami Europejczyków, którzy propagują nauki New Age. Do wnętrza nie wolno wnosić telefonów i kamer, więc nie mogę wam pokazać, jak to wygląda w środku. Pondicherry to także świetne miejsce dla tych, którzy chcą zgłębić tajniki jogi i medytacji. Zaraz za miastem mieści się zbudowane pod koniec lat sześćdziesiątych miasteczko Auroville, o którym nagrałem osobny film i pojawi się on niebawem na tym kanale. Właśnie tutaj znajduje się słynny Mati Mandir, czyli ośrodek medytacyjny w kształcie ogromnej kuli. Promenada nocą. W dzień było tu bardzo spokojnie. Teraz wylazły ich tysiące. No i generalnie tłumy, tłumy, a w dzień tych ludzi nie było tutaj widać. Nocą również food court ożył. Można tutaj sobie spróbować różnych przysmaków. No większość oczywiście jest smażona, więc dość ciężkie rzeczy na noc. I tu właśnie taki kalafior w panierce. To mnie ciekawi. O, są też jakieś pizze i chleb tostowy. Jakieś wariacje jedzenia indyjskiego zmiksowanego z kuchnią francuską.
No tutaj ciecierzyca z warzywami. No nie powiem, wygląda to nawet smakowicie w porównaniu z tamilskim jedzeniem. Chipsy ziemniaczane, naturalne. No, są i jakieś pierożki. O. Widać, że lubią tu kalafiory. Jest mnóstwo dań z kalafiora. O, frytki z grzybów. No, także jak na standardy sanitarne indyjskie, to tutaj jest naprawdę, można powiedzieć, wysoki poziom. Przekupiliśmy sobie zestawik samosy za dwadzieścia rupii. Okazało się, że w środku jest sama cebula, co jest niezjadliwe. I zestaw pieczonego kalafiora. Też mi chciał posypać cebulą, w ostatniej chwili go powstrzymałem.
தனுசுதாமா என் மைமா பேரு தாண்டா அஞ்சல, அவன் தமிழ்ல பூந்துட்டாடா நெஞ்சில. உன்னாட்டத்தான் நானும் வந்து கெஞ்சல, ஆனா மாட்டிக்கின்னு தவிக்கிறேன் லவ்ல. ஏய் தக்காளி பழமா புழிஞ்சிட்டா என்ன, மனச மீனாட்டம் ஆஞ்சிட்ட பொண்ண, குசுன்னு சீரீர நாகினி போல கழுகா சுத்திரண்டி ஓ பின்னால வாடி நீ வாடி என்.
I na każdym kroku sklep z alkoholem. Tutaj jest to właśnie łatwo dostępne. Wszyscy sobie kupują, mimo to jakoś pijani się po ulicach nie słaniają, jak to ma często miejsce w Polsce. Może dlatego, że alkohol jest dość drogi. Żeby się napić, to trzeba trochę wydać, jak na ich standardy. Tutaj jest kilka takich pomników ze schodami i można sobie wyjść na górę, stanąć obok pomnika i ktoś może zrobić zdjęcie z dołu. A tak jakby w Polsce na przykład dobudowali schody do pomników Kaczyńskiego, żeby ludzie mogli się z nim fotografować. Park już jest zamknięty, ale widać, że pies pilnuje pomnika teraz nocą, żeby nikt tutaj nie oblał farbą może. I proszę, papier toaletowy, który udało się wreszcie kupić po kilku godzinach poszukiwania, jest wyprodukowany na Ukrainie. Więc oni nawet nie produkują papieru, tylko muszą go sprowadzać. To już koniec wizyty w Puducherry, ale już teraz zaproszę Cię do obejrzenia kolejnego odcinka, a będzie to naprawdę niezwykłe miejsce. Utopijne miasto hipisów zbudowane w latach siedemdziesiątych. Czy ten projekt ma szansę powodzenia? Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, i oglądania kolejnych filmów. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, możesz zostawić komentarz. Do zobaczenia, cześć!